Siemano, witam w kolejnym odcinku FIFA dwadzieścia trzy Ultimate Team. W dzisiejszym odcinku będzie meczyk, będzie S B C i będzie mały pack opening, który nagrałem na live za jakieś tam paczki. Będziemy ścigać Rule Breakera, spoilerów nie dam. Jak mecz będzie zły, brzydki, niedobry, będą jakieś cyrki, ja to wstawiam i nie będę się męczył. Budował, szukał jakichś super meczy, jak jest, są dni, w których nie idzie lub była aktualizacja widmo, o której oczywiście nikt nic nie wie. I co, nie przedłużając, lecimy do pierwszego spotkania w dzisiejszym dniu. Co do zmian w składzie, bo coś się pozmieniało, zrobiliśmy sobie z punktów przełomowych tych dwóch panów oraz Soniorę. Z Soniory jestem bardzo zadowolony, świetny zmiennik, z pana Gertrudy na razie też, więc o dziwo może zaoszczędzone są końce na środkowego obrońcę. Zmieniliśmy Handanowicza na Ter Stegena, gdyż Handanowicz tak się wylewał, że zrobiłem mu quicksell po prostu. De Jong zostaje, zrobiliśmy również Savio za Bergwijna, bo mnie też zdenerwowało, że już było blisko też quicksella. Cieszy mnie fakt, że Dest dostaje upgrade o cztery, będzie miał osiemdziesiąt jeden oceny ogólnej, a kartą siedemdziesiąt siedem już mi się dobrze gra, więc cztery upy w góry pewnie będzie rewelacja. Albo i nie. Zrobiliśmy też Rodrigo, Favre z S B C. No i czekamy na upgrade ikonę, żeby go y, drożej sprzedać, bo najprawdopodobniej wychodzą z, z grupy bez żadnego problemu. Jeśli dobrze zrozumiałem zasady upgrade'u tych kart, bo jest mambo jumbo takie, że nieważne. To też jest fajny zmiennik, może grać na trzech pozycjach chyba. Tak jest, S P O, P S i P P. cztery na trzy, lewa noga, fajne wolne i podania. Na zmianę jest idealny z racji tego, że mamy pięć zmienników. Do tego pana mam jeszcze zastrzeżenia, czy nie trzeba będzie wymienić na kogoś lepszego po prostu. Mamy osiemdziesiąt tysięcy końców, więc na pewno ktoś się znajdzie lub ewentualnie jakoś ten skład jeszcze poprzerabiamy, bo to się, jak widzę, że co odcinek zmienia. A teraz nie przedłużając, znajdźmy naszego pierwszego rywala w dzisiejszym dniu.
And the idea is to have just the one striker up there trying to pose problems for the opposition.
Gakpo, Danjuma nam wybieg. Co to było?
Well, good defending to stop a decent looking.
Co to jest?
Leao. Aubameyang.
Dobrze. Niedobrze.
Well, good pressure high up the pitch.
Ale dobra obrona.
Aubameyang.
O matko boska, nie ten, nie ten zawodnik przełączony i byłoby jeden zero, ale na szczęście nie trafił. To jest jeden zero. Albo nie.
Sterling.
To jest jeden zero. Co to jest?
Sergiño Dest.
And they need to get tighter here.
Może z daleka?
Well, it smacks into the gloves of the goalkeeper.
Dobra próba. Aha.
A very timely interception.
No i po co to przejmujesz, jak tego nie masz? Co to za przejęcie? dwa zero? Nie.
Jesus! Tremendous block.
Może teraz, po znowu jakimś głupim podaniu. Gertruda na posterunku.
He's cutting off the supply.
Palony.
And he's made it a brace for himself. The defender's just unable to stay with him. And he's having a field day.
Chillerka jest, chillerka jest, widzowie, chillera. Nic się nie stało.
Back underway with the...
Halo, przełączysz mi na właściwego piłkarza? Mój Boże.
Getting in there to intercept.
Bach, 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 bach. Jeszcze psy mi szczekają.
Till interception.
La la li la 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 la.
Aubameyang. Here's Gabriel Jesus. Possibility for Aubameyang.
Gertruda. Karnego gwiżdże.
Oh, the penalty's been given, and it's not what... An opportunity for three nil. Oh, and it goes! Now he has his hat-trick. A special moment for him.
A... Po co to się rzucać w ogóle? I tak w większości nawet nie dolatują do tej piłki, nawet jak dobrze się rzucasz.
Well, you've got to say, an incredible first half of... Leao.
Czemu ten Leo wszystkim chodzi, tylko nie mi? Mnie tak denerwuje.
Chance to finish.
cztery zero.
A goal! An
I tati tata. Przejdźmy do pack openingu i do S B C. A więc odbieramy sobie nagrodę za Division Rivals. Niestety nie doszedłem znowu do rogi piątej, bo mało grałem, szybko mnie nerwy brały i mówię, mam to w nosie i będę grał co innego. Więc nie przedłużając, mamy nasze nagrody. Dostaliśmy też, widziałem, rekompensatę za coś. I mamy nadzieję, że coś niewymiennego, fajnego do składu nam się wciśnie, ewentualnie na później albo coś takiego. Let's go! Teraz wymienna, to jest ta rekompensata chyba. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Paejo. No i do S B C. W porządku. Ewentualnie na sprzedaż, o ile jest coś warty. Okej, teraz dwa razy będzie piłkarz rzadki osiemdziesiąt dwa plus. Trzymajmy kurna kciuki. Dawaj. No. Trent. No i przepaliliśmy sobie tego Trenta na Rodrigo. Yy, może dropną jeszcze jakieś duplikaty, to zrobimy tego ziomka do pary. Lecimy dalej i otwieramy teraz osiemdziesiąt dwa plus kolejną paczkę. Byle nie Trent, błagam.
Dobra. Po kolei, bez wybierania. Let's go. Co to będzie? Już myślałem, że ten sam. No dobra, trzy paczki nam zostały. Złota paczka piłkarzy Prime, dwie ekonomiczne, także lecimy. Daj jeszcze coś fajnego. Ja to bym promo bym chciał dropnąć. Brazylia, napastnik. No to oddajemy sobie tego na Harrisona. Jesus nam tylko dropnął w duplikacie, ale dużo karty osiem dwa osiem trzy zużyłem, więc mam nadzieję, że już nie będzie aż tyle y, duplikatów. Byłoby miło, gdyby w końcu wypadło, prawda? Nice. Ekonomiczne dwie, siedem rzadkich, let's go. osiem trzy. Right, i ostatnia paczka za Division Rivals. Zobaczmy, co dostaniemy. Let's go, please. Ostatnia paka. Vlahović? osiem cztery. I mean, okej. Mamy trzy paczki za Squad Battles podczas robienia y, Bozera i Ligi Eredivisie. Przed chwilą dropnąłem bez nagrywania Rule Breakera, więc raczej nic nie poleci, ale może wszystko i tak włączyłem nagrywanie. Może co dostaniemy. Wszystkie chyba niewymienne są. A to zajebista paczka jest. Ja pierdolę. Dobra, Elektrum Prime i mieszana. Cyk. Bunkalo. I ostatnia paczka. Pewnie już nic nie da dzisiaj. Gosens. Fajnie. A więc mamy nowe promo. Rule Breakers. Mam osiem paczek uzbieranych z ważnych meczy i z innych pierdół. Więc pora to otworzyć. Zobaczymy, może coś dostaniemy w końcu, bo jeszcze nie widziałem ani razu promo oprócz Team of the Week. I byłoby fajnie w końcu coś dostać wartościowego, żebyśmy mogli sprzedać lub ewentualnie tym pograć. Bez przedłużania i jebut, pierwsza.
Timber. W porządku. Solidny obrońca. To może najpierw otworzymy po prostu wymienne. Ale mamy tu, widzę, jeszcze jedną niewymienną, siedemdziesiąt pięć plus, więc jegać, jegać, jegać mi to. Gerson. Dobra, zaczynamy od wymiennych. Let's go. Oj. Firmino, nie, Taliska znowu. Dobra, osiemdziesiąt jeden plus teraz. Może tu? Może tu? Nie. Nie tu. Neto. Okej. Okay. Następna, mieszana. Ostatnio chyba z tego Lukaku wyszedł, więc może teraz też będzie dobrze. Esser. Essa. Jest Essa. Jest dobrze. Okej. Zostały nam trzy paczki. osiem trzy plus, osiem cztery plus oraz osiemdziesiąt plus. Ostatnia wymienna poszła. Hamsik. Masz krzywo i Irokeza zrobionego, ziomek. I przed nami dwie ostatnie paczki, osiem trzy plus oraz osiemdziesiąt cztery. Może tu się uśmiechnie coś do nas, może nawet inform, please. Ach. Dobrze. Mała złota paczka piłkarzy. Czy będzie szczęśliwa? Nie wiadomo, pewnie nie. To moje konto, więc tak jak mówiłem. Jeszcze raz zobaczę Brazylię, to się <laughs> zżygam. I ostatnia paczka. Duża paczka złotych rzadkich piłkarzy osiemdziesiąt cztery plus. To jest paczka za pięćset asyst w FIFA dwadzieścia trzy. Czy dostaniemy coś za nią? Czy nie? Please. Jak Grealish, to odchodzę. Przecież on miał dopiero promo. dwadzieścia dwie minuty temu. Poza tym to jest najgorsze osiemdziesiąt pięć, jakie kiedykolwiek w życiu widziałem, także. Inform w środku. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mecz poszedł szybciutko, wszystko było C, zero nerwów, chillera, jest dobrze. Pack opening był, S B C było. Widzimy się w następnym odcinku Ultimate Team i kariery. Dzięki i na razie.